Siemka, z tej strony Katien. Jeśli chcesz pograć ze mną w bedy i pojawić się na odcinku takie jak ten, to musisz wykonać kilka bardzo prostych czynności. Po pierwsze, wbij na mojego Discorda, linka masz w opisie filmu. Po drugie, musisz być na moim streamie na Twitchu, link jest również w opisie. Streamuję prawie że codziennie od godziny osiemnastej i dziewięćdziesiąt pięć procent moich streamów to gry z widzami, głównie w Bedwarsy. Trzecia, ostatnia mm, i chyba najtrudniejsza rzecz to, że musimy wygrać grę. Miłego oglądania i mam nadzieję, że do zobaczenia. Zrobimy ze mnie Wojana. Ok? Oj, widzę, oj Laura, nie znasz naszego młodego pokolenia? To są za trudne rzeczy. Dzięki za obserwację gry, dodasz do party, dodam, tylko musisz wejść do kolejki. No niestety, Laurica, tak, je, tak już jest. Mm, mm, mm. Ja gram teraz z tobą? Super. <laughs> O nie, wolno też tapki lecą. Wolno, wolno, wolno. Dobra, zostawiam to i idę po diamenty. Diamenty są potrzebne do tego, żeby leciały szybciej. Mm, mm. Dobra, idę tam. Ops. Oh no! No właśnie, dlatego bym się nimi przejmował, Laura. Patrz na to, że ktoś musi na naszą emeryturę zarobić. Niestety. <laughs> Mogę się nauczyć Godbridge'a? Może być ciężko, wiesz? Może być ciężko. Wow, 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 wow. Nie wiem, w co pograć. W Robloxa. Kanox, w Robloxa pograj. Hops, hops, hops. Oj, hops, hops. No bo jak oni nie będą pracować, to ty nie będziesz miał emerytury. <laughs> O, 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 dwie sztabeczki tu. Nie mogę się doczekać, widzowie, Fortnite'a. Super na Fortnite, ochotę pograć sobie Fortnite'a. Ej, co to za antynok? Halo? Huh?
Gry, please pisz normalną czcionką, bo ja nie mogę tego czytać. Ciężko się to czyta. Piszesz mi jakąś czcionką dziwną, podwójną. Nie wiem, co to jest za czcionka, ale jest niefajna. Tak, będzie ci grany Fortnite, jest. Nie będzie Valoranta. Nie, na Valoranta nie mam ochoty, na Fortnite'a mam. Nara. Ja lecę, jajo zjeść, smacznego jaja. Co ja pitole, ale jazda. No Fortnite będzie, będzie. Mam dzisiaj fazę na Fortnite'a. Wczoraj jak sobie grałem i mi dobrze w nim poszło, a nie mia- Nie. O nie. O nie, no co to ma być? On jest cheaterem. Sebon, możesz zagrać, tylko ja biorę ludzi zgodnie z kolejką, wiesz? Więc jeżeli jesteś ostatni w kolejce, to niestety musisz poczekać na swoją kolej. Tak to działa, tak działają kolejki. Mm-mm. Mm-mm. Umiesz w tapa, S-tapa? Nie. Tap, S-tap? Nie. A to to? To ta taktyka? To to? Szkoda, że mam M C Fortnite. Ach. Musisz usiąść na kompie Kamila. Witam, Karotka. You wanna fight? Wanna fight? Od tyłu go bijesz? O ty brzydalu jeden. Dawaj, chcesz się lać? No, taki ostry jesteś? No i co, cwaniaku? Cześć, Pawełko. Widzicie? Nigdy nie bijcie kogoś od tyłu, bo jak wybierzecie kogoś od tyłu, to nie wiecie, kiedy ktoś was weźmie. Ha? Złota rada od Katiena Telewizji. No, no, powyjaśniani. Ledwo przeżyłem to wszystko, ale żyję. Dobra, zaraz wjeżdża łuk na salon. Oh yeah. To jest technika strefowania. Na przykład S-tap to robisz szybko. O Jezus, to za szybko. Mój mózg za wolno pracuje na takie rzeczy, wiesz? To naprawdę potrafią spocone ludzie tak robić. Ja nie potrafię. Nawet ktoś kiedyś próbował mnie uczyć, ale... Ciężko, ciężko. Hej, Sub dwa Primus, dzień dobry. No, czemu mi stawiasz klocka na twarzy? Nie lubię, jak mi ktoś stawia kloca na twarzy. Halo. Ja potrafię? To znaczy, że jesteś spocony. Ja nie potrafię, słuchajcie. Jestem słaby. Dobra, robię to. Let's go.
Nara! A nie, to mój jest. Ale dostał, po prostu gram w Minecrafta od ośmiu lat. Ja niby też. Ale miałem bardzo duże przerwy w Minecrafcie. Kiedy C S? O matko, ja grałem w C S a wczoraj, ale bez streama. <laughs> Masakra, nie nadaje się do tej gry. Dzięki e, Gimegam za e, obserwację. O, T N T spadło. Ej, mogę stąd zagrać po tej rundzie jeszcze raz? Jest kolejka, możesz wejść do kolejki. No, halo, kto chce zostać ze strzały? Siema, smacznego jaja, dziękuję, również smacznego jaja. To może Simsy? Ja w... Boże. Nie chcecie tego, żebym ja grał w Simsy. Jedyne w gry, które ja potrafię grać, jest jedna taka gra. Liga Legend się nazywa. Nie chcemy? No wiem, wiem, że nie chcecie. <laughs> Czemu nikt nie chce przychodzić, jak ja kupiłem łuk? No, halo. Liga o nie. No, w Ligusie to ja potrafię. W Ligusie to umiem coś tam, ale w Ligusie gram dziesięć lat właśnie, tak jak ty w Minecrafta. Tylko że ty osiem Minecrafta, ja dziesięć w Ligę. <laughs> Mm. Zapraszam wszystkich na Discorda, macie link na czacie, a na TikToku macie na profilu, wbijajcie, będzie mi bardzo miło. Liga, Fortnite, Valo, Simsy. W ligę zagrałem raz, już więcej nie grałem. Czemu? Nie spodobała ci się? W ligę grałem o silnych nerwach. No, ja jestem tak po prostu cierpliwy i tak empatyczny, że po prostu ja w lidze to jestem mega cichutko, nawet jak mnie coś bardzo denerwuje, więc mogę powiedzieć, że mam bardzo dużo cierpliwości. Nauczyłem się cierpliwości dzięki lidze. Mój brat w lidze ma czterysta pięćdziesiąty level, ja mam pięćset któryś. I tak dużo nie gram, bo miałem takie no dość spore przerwy od gier, bo streamowałem dużo Minecrafta. No chodź, no czemu on nie przyszedł, bitch? Ominąłeś mnie? W sensie, no bo nie zaakceptowałaś. Muszę lajna, było, że nie zaakceptowałaś zaproszonka. Wow! Fuck you, bitch! Nara! Hej, Braspi. A dwusetny level w lidze to dużo? Sporo. Można nexta, nie grałem jeszcze. Zyćko jest, jest kolejka na Discordzie, więc na Discorda wbij, napisz swój nick na kanale. Hej Zuzanna. I wtedy będę, będę zapraszać według kolejki. To będzie kiedyś C S czy nie? Na streamie raczej nie. Jedynie w co grałem chwilę to Valorant. Ja też grałem w Valoranta. Znaczy z widzami głównie grałem w Valoranta, ale nie potrafię się strzelać, więc no.
Nie przypadasz za grami e-sportowymi? To jakie gry lubisz, jak nie e-sportowe? Czemu niszczysz most? <laughs> Chłopcu kosi mosty, ty. <laughs> Alo. Jajeczka zjedzone, widzowie? Jajeczka zjedzone dzisiaj? Nikt nie chce przyjść tutaj, no kurde, no i po co ja tu stoję? Tak, survival zręcznościowe łamigłówki fabularki. W jakie survivale lubisz grać? Też lubię bardzo survivale. Moją miłością życia był Ark Survival Evolved. Kurde, bo ja za chwilę jadę do dziadku i myślałem, że pogram jeszcze. Muszę linka, no wysłałem ci zaproszenie. Nie przyjęłaś. Ja też zawsze mówię na streamie, że wysyłam zaproszenia. No już nikt nie chce tu przychodzić. No już wiedzą, że tu Wojan jest na wyspie i dupa, no. Ja, ja też zjadłem jajeczko. Chciałem, ale boli. Co chciałeś? Jaje... Co? Co? Jajeczko boli od jedzenia? What the heck? Excuse me? O, o. Nara. Ale ze mnie łucznik dobry, o kurde bele, no. Mówiłem, że potrafię w łuk. Ale ze mnie kozacki Wojan, no, powiem wam. Od dzisiaj już nie będą pisać Wojan, tylko Katien. <laughs> Chciałem swoje zjeść jajeczko, o to nie polecam, nie polecam. To rzeczywiście mogło być to bolesne. Jem kiwi i mus morelowy, smacznego. The Long Dark, Survival plus fabułka. Oj, nie kojarzę tego. Nie kojarzę, nie kojarzę tego tytułu. Mogę z tobą zagrać? Możesz. Jest kolejka na Discordzie, więc zapraszam na Discordzika. Idę po strzały. Dobra, to trudne, spadam. No, trzymaj się, muszę linka, papa. Pa. Może ja coś kupię nam, co? Za te diamenty, które mam. No, na przykład armor wam kupiłem. Uuu, mogę wam kupić jeszcze więcej armora. Foreścik, Foreścika też grałem, ale nie przyszedłem. I się zbieram do Sons of the Forest, ale póki co jeszcze sobie daję chwilę na tą grę. Mówię, Ark Survival Evolve skradł moje serduszko. To jest taki survival z dinozaurami, nie wiem, czy kojarzycie. Mega fajny, mega rozbudowany. No po prostu przekozak. Ktoś do mnie strzelił z firebola. Ktoś do mnie strzelił z firebola. W Hogwarcie grałem na streamku nawet. Jest, jest, jest. Grane, grane było.
Było grane na streamku, nie przeszedłem do końca, bo po prostu już mi się w pewnym momencie on trochę... Plus znalazłem taki zajebisty bug w tej grze, że nie mogłem przez to grać. Zagrasz ze mną w C S A? Zagram, może kiedyś zagram. Co sądzisz o Wardędze? A co mam sądzić o Wardędze? Wiem, że ktoś taki istnieje, nie oglądam go, więc... Tak samo nie wiem, kto to Fran... Frane... Ue, Ue, nie wiem, kto to jest. Nie mam pojęcia, kto to jest, więc no... Nie wyrażam swojej opinii na temat osób, rzeczy, których nie znam. Nie przeszedłeś, bo ci się znudził? <laughs> Straciłem na niego ochotę w pewnym momencie, ale dużo miałem. Miałem sześćdziesiąt procent albo siedemdziesiąt procent nawet. Święta to jest najgorszy czas pod względem psychicznym u mnie. Nie potrafię się cieszyć, będzie przeszkadza mi to, że trzeba iść do rodziny i tam siedzieć. Bardzo przykro mi, Zuzanna, w takim razie to słyszeć. No, niestety, no nie każdy święta spędza tak, jakby chciał je spędzać. Mam nadzieję, że kiedyś to się u ciebie zmieni. Dying Light dwa, Dying Light dwa się nie dało go przejść, bo był zbugowany. Serio, Dying Lighta dwójeczkę bym przeszedł na streamie, ale był za bardzo pobugowany. Dostał w stopę ode mnie. Hogwarts Legacy mi się lekko znudził, to prawda. To prawda. Hej, Anime Boy. Boję się patrzeć, że to Fireballa tam. Tam zostało dwóch na tej wyspie zielonych. Idziemy do nich? Chodźcie. Bot na łuk, bot na łuk. Sam jesteś botem. Czemu mnie obrażasz? Może się zmieni? Na pewno się zmieni. Zuzanna, oczywiście, że się zmieni. Kiedyś na pewno. Znasz Fomi? Kojarzę, ale nie oglądam. <laughs> O nie. Dostałem bana na TikToku na live. <laughs> Czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Twój film live został ograniczony. Ograniczono mnie. Zaraz przeczytam dlaczego. Ktoś mnie zgłosił. Dlaczego mnie... Boże, a może dlatego, że pytam się, czy, czy zjedliście jajeczko. Został ograniczony. TikTok nie promuje treści, które manipulują zaangażowaniem użytkowników, na przykład praktyk polegających na obserwowaniu zaobserwowanie. Excuse me? Praktyk polegających obserwowanie zaobserwowanie? Co? Aż mi się ciśnienie podniosło. Halo TikTok, czy ja jestem nadal na live'ie, czy nie? Bo nie wiem, czy mi live'a ściągnęło, czy nie. Nie wiem, czy ktoś mnie słyszy na TikToku jeszcze. Halo, halo. Jestem?
Jestem, więc e, po co hejtować jak... Dlaczego TikTok stwierdził, że ja mówię, że dam komuś followa, jak nie daję komuś followa i zawsze mówię, że nie daję followa za followa. Boże, TikTok. To się nazywa... Na bank ktoś mnie zgłosił, na bank, sto procent. No Zuzia, tak zawsze jest z dziećmi. Dzieci zawsze są, wiesz, w centrum. Nie śmiejcie się. Myślałem, że zostałem bana na TikToku. Ale nie wiem, czy teraz będą chociaż nowe osoby wchodzić na TikToka, skoro mój film został ograniczony. Jestem ciekawe, czy on będzie się ludziom wyświetlać. No nie, wchodzą nowi ludzie, więc nie wiem, zobaczymy. Ach, ten TikTok. Eee, Zuzia, no co do dzieci tak zawsze jest. Tutaj się tego, no tego nie zmienisz, niestety. Kurde, nie zrzuciłem go, no. A miałem okazję. <laughs> Olo uciekł, mnie zgłosił na TikToku? Nie, myślę, że nie. Mój brat cię zgłosił? Niedobry brat. Spoko, na TikToku na szczęście można się odwoływać. O ty! Idę ci pomóc, dawaj ich. Nice! Ktoś nie uciekł do góry? Ej, uciekł do góry, jest u góry, jest u góry, jest u góry jeden gościu, dawaj. Spadaj w dół, ziom. Nara! Bye bye! G G! Woo! Mm. Mm. Co na T T V można? Co można na T T V?